Wszyscy dawno już zwątpili w codzienny świat. Aż tu nagle w jednej chwili biały śnieg spadł.
Nie spodziewałam się, że coś takiego będzie, bo, bo nigdy no, nie było nic takiego na rzecz dziewczynek i bardzo jestem szczęśliwa z tego powodu, że po prostu tak no, życzliwie wszystko, no i, i ta, ta gwiazdka betlejemska zaświeciła, zaświeciła i spełniła się i myślę, że tak dalej będzie i że będzie dobrze, będziemy żyć optymizmem.
Zaświeciła.
Poszerza się grono, bo coraz więcej ludzi ma zaufanie do Limanowskiej Akcji Charytatywnej. I to jest chyba bardzo ważne, że coś takiego powstało, że, że właśnie tak jak dziś, po prostu jednoczymy się i bawiąc się pomagamy.
Przepiękny zespół, prześliczny, prze-, wykonanie, no po prostu robi wrażenie na człowieka, się człowiek uspokaja wewnątrz i w ogóle.
Pani Maria mówi, że też optymizmem teraz ma wlany w siebie optymizm i idzie chętnie już do domu, zupełnie inaczej myśląc o życiu. To, to jest, o takie akcje nam chodzi. I dziękuję bardzo, bardzo dziękuję zespołowi. To była rewelacja.